Dzień dobry, z tej strony Adam Stanisław Czeczetkowicz z Polskiego Centrum Dialogu Narodowego oraz Komitetu Obywatelskiego Podlasie dwudziestego pierwszego wieku. Jesteśmy na jarmarku kaziukowym w Białymstoku. Ja zakupiłem litewski podpiwek z białego chleba. No i będziemy go, że tak powiem, e, próbowali.
Biały kwas to bardzo dobry, no.
Biały kwas. Podobno dobry. Pierwszy raz to kupiłem, to ja nie wiem. Ale zobaczymy, może... Do, dobry, dobry, dobry. A tu nawet po żydowsku jest napisane. Jak Żydzi mogą to pić, to znaczy, że nie jest trujący. To nie jest trujący, czyli zdrowy. Polecam. Białystok, Kaziuki, kwas, kwas, white, white power. Na razie, cześć.